Robimy niespodziankę dla Matiego.
Urodzinową.
Urodzinową jest 14 chyba, tak? Piątek, 14 października.
Tak, dzisiaj jest 14 października.
Jutro wjeżdżamy do Stanów, drodzy widzowie, z Lewym i z Eryczkiem. A Karolina zrobiła krzyżówkę.
Krzyżówkę. To jest krzyżówka wyzwaniowa dla Matiego, w którym jest coś ukryte.
Tak.
Tylko najpierw zamiast krzyżówki muszę mu te karteczki z literami gdzieś poustawić tutaj skryć.
Mhm.
Mati z tych liter będzie musiał ułożyć słowo w pierwsze słowo w krzyżówce. Zapraszam.
Wołamy Matiego.
Idziemy po Matiego.
Chodź, chodź, chodź.
Rozstawiliśmy dla ciebie trzy karteczki.
Serio?
Tak, musisz je znaleźć i z tych liter ułożysz pierwsze hasło w krzyżówce, którą ja dla ciebie przygotowałam.
No.
Masz minutę.
Na znalezienie kartek.
Serio? Tutaj ten czas. Trzy kartki zielone. Tutaj jest ten czas, nie? O, widzowie, o tym nie mówiłam, ale ma Mati minutę. Czas. Start. Zielone kartki trzy.
Zielone kartki?
Tak, rozglądaj się dokładnie.
Tak. Patrzy?
Nie, widzowie, ta karteczka była tu schowana, tylko że spadła.
Dokładnie. No następna teraz.
20 sekund.
Dwie kartki.
Z trzech. Jedna to jest G, a druga to jest R.
Poczekaj, poczekaj, wyostrzę.
Mati, spójrz za siebie. Widzisz tam karteczkę?
Ja!
Dobra, to są twoje karteczki.
No.
Idziemy.
To są jakieś jaja.
Mam krzyżówkę.
Nie, Mati, tam nie ma jaj.
Z tych liter tu powinna być jeszcze jedna. Wymyśl słowo. Tutaj trzy litery. Masz długopis, pomyśl chwilę.
Ja nie mogę. No
Idę po drugą karteczkę.
gar.
Dobrze.
Dobrze!
Jest!
Jakie chcesz zadanie? Numerek.
3.
Dobrze.
3.
Wymień trzy imiona na literę B.
Bartek, Basia, Bartłomiej.
Coś. Dobrze. Jedno ma 7.
Bronisław.
Bronisław, dobrze.
Dobrze! Piszę za ciebie.
Pierwsze zadanie zaliczone.
To jest litera B.
4.
16. litera alfabetu.
Jeju, ale polskie hymny. A, O,
No.
<laughs> Alfabetu nie znam w szóstej klasie.
<laughs> A, o.
A O. No co dalej?
Nie wiem.
Sie,
Oj, jak pani od polskiego to ogląda, to naprawdę Mateusz się poduczy.
E.
Dobrze!
5.
Dobra. Opowiedz żart. Musi się ktoś zaśmiać.
Wchodzi baba do windy, a tam schody.
Nie, nie. To znaczy idziemy szukać ludzi. Opowiedzieć pani żart?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kolega dostał wyzwanie. Mam dla niego krzyżówkę urodzinową.
Chodzi baba do windy, a tam schody.
Zaśmiała się pani.
To pani się
Jesteśmy w sklepie. Odpowiedzieć pani tak? Chodzi baba do windy, a tam schody.
Może się nazywa.
Które? Pierwsze zadanie?
Tak. Ile można zjeść jabłek na pusty żołądek? To jest bardzo podchwytliwe pytanie, widzowie.
Czekaj, czekaj, na pusty żołądek.
Czyli nie masz nic w żołądku.
Czekaj, myślę, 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 jedno.
Dobrze.
Dobrze, bo potem jest brzuch zapełniony.
Jest! To macki, no jak to ośmiornica na macki?
No dobrze.
No dobrze, świetnie.
Łatwe.
I co to jest za hasło?
Czekaj, myśl hasło. Jabłko.
Ja...
Jabłko.
Podejdź to tylko raz, więc słuchaj.
Masz jedną odpowiedź na to.
Ile to 2 razy 4 podzielone przez 2?
2 razy 4 podzielone przez 2.
Tak.
Uważaj na kolejność działań.
Oj, bardzo łatwo.
2 razy 4 to jest 8. 2 razy 4.
Jaka matematyka.
Okej? No.
Czekaj, 2 razy i 8.
<laughs> Nie, nie mogę.
Nagrywa się?
Tak, nagrywa się.
Tak, nagrywa się. Szósta klasa to jest, Mat.
I 8. 8?
Nie, 7.
8 podzielić przez 2. To będzie 4.
Znasz się na matematyce, dobrze. Zapisz tutaj wynik.
Dobrze, świetnie.
4.
4, ale...
Tak.
8.
Co?
8!
4.
Tak.
Normalnie 4.
No po prostu, 3 T R Y.
4 i 8 w okresie.
Jak zapisać 4?
O, wyższa matematyka.
I ojej, jaki... To jest chyba rozszerzony polski do
Ry. Y.
Dobrze. A, i musisz rozwiązać każde zadanie, nawet jak już znasz hasło.
4.
Dobrze, ja przeczytam kolejne, jestem moim producentem, przepraszam pana.
Dobra.
Według reguły ortograficznej
Doczyczacz.
Dotyczącej.
dotyczącej litery Z z kropką. Literę Ż z kropką piszę po spółgłoskach.
L, L, E, N i jak to było?
No, no, no. L. Dobrze. I coś podobnego do N w zapisie.
R.
R, dobrze. Teraz tam masz tylko to, czy jeszcze musisz... Tylko po spółgłoskach, tak?
No.
Dobra. 15 masz tutaj jeszcze. Za zrobienie...
Karyna nam jest <laughs> chyba potrzebna.
15 przysiadów, Mati, umiesz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
3. Nike dochodzi, robi przysiady. 6, 7. Dawaj, Mati, dawaj, dawaj! 10, 11, 15. 10 pompek, druga litera. Robisz?
Pompek?
No, 10.
10 pompek?
Tak, takich prawdziwych.
Tak.
Dobra, to nie.
Chcesz czy nie chcesz? Nie, Mati, dobrze. Mati rezygnuje z...
A za 5 pompek zrobisz?
Nie.
Nie, okej.
10 brzuszków, trzecia litera.
10 brzuszków.
Dobrze, Mati, 5 brzuszku.
Zmiana na 10.
Mati, dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze jeden. 5, no Mati, no jakbyś tak ładnie robił.
A ile tam było? 10 tam było.
10? Raz,
6, 7,
7,
8,
8,
9
9, jeszcze jeden.
i 10.
10. Brawo, Mati. Co tam masz? Deska minuta chyba, tak?
I jeszcze deska minuta. Robisz?
A to jest minuta?
No.
Easy.
To może zrobimy półtorej minutki.
Dobra.
Dobra.
Nie!
Robisz deskę normalną, taką, nie?
Nie. Mati, odpal sobie na telefonie timer.
Taką. I ja mu odpalę. Ja mu już odpalam.
A, dobra. Masz przygotowane?
Czekaj. Minuta.
<laughs> Mati tu się wyleguje na plaży.
Wstegnie na plaży.
Znowu jest!
Mati, prawa autorskie.
Start.
Dobrze. Ile jeszcze zostało? Tyle dokładnie, 50 sekund.
Proszę nagrać, czy nie dotyka tam nic.
Mróweczki.
Dobra, nie, będzie git.
Już?
Już, Mati.
O, dziękuję.
Spocznij.
Dobrze.
Baczność!
Baczność.
Nogi mnie już...
Baczność! Stop! Spocznij. Dobra. Uzupełnię ci.
Karolina, weź Matiemu włóż ten lek do plecaka.
Musisz.
A ty serio się kiedyś zażygałeś w samochodzie?
Dawno.
Dawno, ale jednak. <laughs> Proszę bardzo.
Jaki popakowany po brzegi tutaj widzę klapki.
Niech ktoś weźmie sobie te kasztany.
Proszę bardzo. Ej, jak znam Eryka, to on jeszcze nie jest spakowany. On się będzie pakował przez 5 minut. A zapomni połowy rzeczy.
Mati, bierz ten ciężki plecak na swoje barki. Tylko musisz mi najpierw odgadnąć hasło z piątym tym. I bierz plecak.
Bo Mati nie zrobił pompek, tak?
Tak, no to musi odgadnąć.
No.
Co to będzie? Nie wiesz?
Czekaj.
On mi drink daje i chce robić ze mną jakieś dziwne akcje.
Mati? No?
Tu?
Tak, tak. Nie, nie, tu Mati. Ale tutaj też może być.
Żart.
Dobrze! Dla formalności.
Dobrze, a tutaj co wyszło? A B K?
A byka.
Co to jest?
A byka, a byka. Nie, to nie było planowane.
Ale rozwiązałem.
Aha, okej.
Dobra, jakie hasło wyszło?
Żart.
Ej, to jak te wygląda, kurde.
Hasło.
Co?
No ja zdejmę ten plecak, bo mi ciąży.
Jakie jest hasło?
Hasło. To jest to.
Na ciemno, na ciemno, na ciemno.
No, to jest to.
Garaż.
Nie kupiliśmy ci garażu.
Garaż, garaż, garaż. Dobra, bo ja wziąłem garaż.
Ej, wiesz co? Mati zapomniał czegoś. Czego ty zapomniałeś?
Karty SD, mam 3 minuty.
Karty SD. Więc Mati idzie do domu na chwilę.
No.
My tutaj mamy na ciebie czekać, tak?
No, tak. Tak naprawdę idziemy zostawić Matiemu coś. Pewną rzecz. Nie idziemy po kartę SD do domu. Idziemy do garaży. Mati, jak ci wyszło hasło?
Jakie ci wyszło hasło?
Jak to było? Garaż.
Garaż. Wiesz, gdzie tu są garaże?
Wiem.
Masz minutę.
Masz minutę na udanie się tam. Stop. Karolina, żeby cię zmylić, pójdzie minutkę przed tobą.
Dobrze. Zamknij oczy i się odwróć.
Nie, wystarczy, że się odwróci. Krzyknij kiedy.
Policzę czas i powiem start.
Dobra. Właśnie pokazałem hasło do Matiego telefonu. Mati, pokaż, jaki piękny film ostatnio.
Ten?
Nie ten. Most popular.
Trzy! Bo ja nie znam pabianic.
Już nam się nie śpieszy, tak? Mamy minutę aż. Wykonanie tego zadania.
Boję się, że ona już
Ja idę za tobą, tak?
dobrze wiedzieć. Nagle Karolina wyskakuje z zero i mówi: no dopiero teraz. Ja muszę to znaleźć.
Mati, no pomyśl, gdzie może być teraz Karolina? Idź do Karoliny, musisz iść do Karoliny.
No tutaj ją widziałam przed chwilą.
Mati podróżnik. <laughs> Fajny masz ten plecak w ogóle. Mati! <laughs> Mati już chce do śmieci.
Ja wiem, że jakąś kartkę muszę.
Karolina, co masz nam do zaoferowania? Pokaż nasze towary. Pokaż towary.
Towary?
Tak.
Mati, musisz coś znaleźć.
No, Mati.
Hasło garaże, podpowiedź teraz.
A ty wiesz, gdzie to jest?
No właśnie nie.
Co?
Nie.
No, mówiłem ci.
Lal.
Ej, ja nawet nie wiem, gdzie to jest.
Ej, dobra.
Tak.
No to weźcie, bo ktoś.
Ktoś się zainteresuje.
No.
Gdzie jest plecak? Find the bag. Back.
No nie. Pan nas zdradził. No nie.
Myśleliśmy, że pieniądze ktoś zostawił.
Nie. Tylko zrobiliśmy prank.
Nie, nie ma tutaj takich rzeczy.
No jeszcze zostaw taki aparat w takim plecaku, to ojciec ci da.
Na szczęście panowie nic nam wtedy nie ukradli, ale jeżeli teraz to oglądacie, to nie róbcie tak na przyszłość, ponieważ plecak był zamknięty, wy go otworzyliście i najprawdopodobniej coś w nim szukaliście, więc no.
Po prostu nieładnie jest tak robić. Ja mogłem po prostu zgubić ten plecak i w tym momencie byłbym pozbawiony jakichś moich rzeczy, które należą do mnie. A panowie zatrzymali się samochodem dosłownie obok plecaka i próbowali coś w nim znaleźć. Więc tyle ode mnie. Oglądajcie dalej. Powinienem teraz jakoś stłumić głosy tych panów, ale nie będę tego robił, ponieważ lepiej, żeby wszyscy się dowiedzieli, kto to zrobił. Może ktoś zna tych panów. Nam się niestety nie udało później ich zobaczyć, jak tam wracaliśmy, ale może ktoś z was do tego dojdzie. Niech się wszyscy dowiedzą, kto robi takie rzeczy w Polsce i w Pabianicach.
No powiedzmy, że się w minucie zmieścił.
Woda.
Szukaj głębiej.
Widzowie, pan.
Szukaj głębiej.
Tam coś mokrego jest.
Mati znalazł plecak.
Widzowie.
Mokry szczur.
Co to jest? Możesz odstawić teraz plecak, Mati?
Pamiętasz, że Mati ci napisał na Discordzie, żeby zabrać dwie koszulki Teamu Amadeusz?
Tak.
No. A ty ile miałeś?
Jedną, a Eryk miał dwie.
A teraz ile masz? Tak!
Pokaż ją. Ty nie za mały rozmiar kupiłeś?
O nie, bo ja... O Jezus Maria, co ja zrobiłem?
Ty nie pomyliłeś koszulek, a nie miałem zamiaru.
<laughs> Ja pomyliłem, ja wziąłem swoją koszulkę.
A to nie był część pranka?
<laughs> Nie, Mati, to nie była część pranka.
Patrzcie, jacy panowie są szuje, jeszcze czekają, żeby może zostawimy ten plecak, to oni sobie tam jeszcze coś wezmą. Więc po prostu nie wiem, czy takich ludzi nie męczy na przykład sumienie albo coś w tym stylu.
Ale patrz, patrz coś takiego, że co nie był plecak, co nie, on był zamknięty.
No.
Przyszliśmy, był otwarty. O czym to świadczy? Co?
On mi drink daje.
Co? Otworzyli sobie, no. A co mieli zrobić? Otworzyli, pieniędzy chcieli szukać.
Proszę, proszę, przekazanie.
Oto jest koszulka twoja.
Przekazanie.
Dun, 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 dun.
Mati to jest profesjonal, on idzie do światła, zanim otworzy.
Ja! To jest ten moment.
This moment.
Ja!
Yeah!
A, na głowę tylko nie?
Gratulujemy. Pokaż, proszę pokazać dokument. Proszę, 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 proszę pokazać.
Dokumentarz. Du, du, du,
Oto koszulka Matiego z jego.
Na szczęście mimo buraczanego zachowania tych panów, wszystko udało się po naszej myśli i Mati ostatecznie dostał koszulkę.